Yo, siema, siemanko, na maturze rozszerzonej z matematyki są tak zwane pewniaczki, które są zawsze. Jest to podstawowy temat, który trzeba przerobić, więc zawsze będzie z tego jakieś zadanie. Jednym z tego jest optymalizacja, o której film już gdzieś tu był. Jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, to go sprawdźcie. A kolejnym takim zadaniem jest oczywiście zadanie z parametrem. Zadanie z parametrem zazwyczaj jest z funkcją kwadratową, czasem może się zdarzyć z wielomianem, ale generalnie jest właśnie z funkcją kwadratową. No i robi się naprawdę też bardzo prosto, schematycznie, po prostu musimy wypisać wszystkie warunki, które spełniają nasze zadanie, no i potem rozwiązujemy po kolei, więc jeżeli jesteśmy płynni algebraicznie, no to bez problemu powinno to pójść. Więc żeby tutaj nie przedłużać, po prostu zróbmy sobie takie jedno zadanko krok po kroku, co trzeba zrobić, dlaczego, jak do tego dojść. Wszystko bardzo prosto po schemacie, korzystając z tych samych rzeczy, więc raczej tutaj nie powinno Was nic zaskoczyć, jeżeli po prostu przerobicie sobie to tutaj ze mną, zobaczycie jeszcze jedno inne, drugie sobie zrobicie sami, no i potem powinno być raczej bez problemu. No i teraz, żeby tutaj pokazać, to zrobimy sobie zadanie z zeszłorocznej matury z 2.21, z rozszerzenia, proste, przyjemne, z funkcją kwadratową. Musimy wyznaczyć wszystkie wartości parametru m, dla których trójmian kwadratowy ma dwa różne pierwiastki, które spełniają jakieś warunki. Mamy jakieś warunki, to musimy po prostu sobie najpierw zapisać. Zapiszmy tutaj naszą tabelę warunków, oczywiście wszystko to klamrą sobie spiszemy. Po pierwsze, co musimy sprawdzić? Żeby to była funkcja kwadratowa i miała dwa pierwiastki, no to musi być kwadratowa, bo jeżeli byłaby to funkcja liniowa, no to będzie miała tylko jeden pierwiastek maksymalnie. Więc po pierwsze, co sprawdzamy, czy przy x kwadrat jest parametr, czy jest po prostu jakaś liczba całkowita. Więc piszemy, parametr a musi być różny od zera, no i tutaj a jest równe 4, co za tym idzie, jest to spełnione. Potem, co musimy zrobić, żeby trójmian miał dwa różne pierwiastki? No żeby były dwa różne pierwiastki, no to jak już się uczyliśmy z funkcji kwadratowej, to musi po prostu delta być większa od zera. Nie może być równa, no bo jeżeli byłaby równa, to byśmy mieli jeden pierwiastek dwa razy, no bo wtedy mamy sytuację, gdzie po prostu tak wygląda nasz wykres funkcji, no to nie jest fajne, potrzebujemy taki, co jest albo taki, albo tak. Wiadomo, jeżeli byłaby mniejsza od zera, no to mielibyśmy takie coś, wtedy nie ma żadnego rozwiązania, no i jest lipa, więc delta musi być większa od zera. Ok, więc to są podstawowe warunki, które zawsze muszą być sprawdzone. No i teraz co robimy? Po prostu przepisujemy nasze warunki z zadania. X1 i x2 różne od zera. I potem mamy ten warunek ostatni, x1 plus x2 mniejsze od x1, dodać odwrotności x1, dodać odwrotność x2. No i teraz po kolei lecimy, sprawdzamy każdy warunek i z każdego warunka wyznaczamy, jaki musi być parametr. Pierwszy warunek widzimy, że mamy spełniony, więc nie musimy, więc zaczynamy od drugiego. Drugi warunek, delta większa 0. Ok, mamy to. No i zapisujemy naszą deltę. Delta, wiadomo, b kwadrat 4ac. Jeżeli ktoś nie pamięta, jest w karcie wzorów. No i teraz co? Musimy sobie to podstawić nasze wartości i podstawić do równania i je rozwiązać. Więc podstawiamy, mamy minus 2m dodać 1, to w nawiasie i oczywiście wszystko w nawiasie do kwadratu, odjąć 4 razy nasze a, czyli 4 razy c, czyli m. I to musi być większe od zera. Teraz musimy rozwiązać ten warunek, więc po prostu najpierw podnieśmy sobie to elegancko do kwadratu, minus 2 do kwadratu to jest 4, m dodać 1 do kwadratu będzie m kwadrat, dodać 2m, dodać 1 i teraz tutaj odejmujemy, będziemy mieli odjąć 16m mniejsze od zera. No i teraz co możemy zrobić? Widzimy, że możemy czwórkę wyciągnąć i przez nią podzielić, więc podzielimy sobie przez czwórkę wszystko i nam zostaje tak, m kwadrat dodać 2m dodać 1 odjąć 4m większe od 0, czyli m kwadrat odjąć 2m dodać 1 mniejsze od 0. Tutaj od razu widzimy, że jest wzór skróconego mnożenia, czyli będzie m odjąć 1 do kwadratu większe od 0. Jeżeli ktoś tego nie widzi, można sobie policzyć deltę. Z delty wyjdzie nam po prostu 2 pierwiastki równe 1 i będzie ok. Jako że widzimy, że to jest wzór skróconego mnożenia, możemy go po prostu wyciągnąć. No i teraz co? Kiedy to jest większe od 0, no to jest to, co tu mamy, koniec końców jest podniesione do kwadratu, a wiemy, że każda liczba podniesiona do kwadratu na pewno nie jest ujemna, więc jest ok. Jest większe od 0, czyli nie może być zerem. Jedyny przypadek, gdzie tu będziemy mieli 0, no to jeżeli 0 podniesiemy do kwadratu, czyli m odjąć 1 jest równe 0, to czyli to będzie m równe 1. I to jest jedyny przypadek, który nam nie spełnia tego, więc tutaj widzimy, że z tego założenia wyjdzie nam, że po prostu m jest różne od jedynki. Znaczy już widzimy, że dla każdego m, które nie jest równe 1, po prostu będziemy mieli tą deltę większą od 0 i będzie w porządku. Więc teraz co musimy zrobić dalej? I teraz weźmy sobie nasze czwarte założenie, to trzecie możemy na razie pominąć, bo one po prostu je później zweryfikujemy. Najpierw po prostu lepiej zacząć od czwartego, ale jeszcze żeby lepiej zrozumieć czwarte założenie i prościej rozwiązać, musimy po prostu pamiętać o czymś takim, co jest wzorem Vieta. No z wzorów Vieta po prostu wiemy, że możemy zaznaczyć sobie x1 razy x2 oraz x1 dodać x2. No i tutaj będziemy na tym bazować, bo jeżeli teraz możemy sobie to obliczyć po prostu jako naszych wzorów, czyli tu po prostu będziemy mieli x1, x2 to będzie c przez a, a x1 plus x2 to będzie minus b przez a. To oczywiście wszystko jest w karcie wzorów, więc jeżeli tego nie pamiętamy, możemy sobie po prostu tam sprawdzić. Jeżeli teraz mamy to, to teraz możemy sobie na podstawie naszego zadania podstawić tutaj wartości. I widzimy, że będziemy mieli c, czyli w naszym wypadku m, a w naszym wypadku 4. No a tutaj widzimy, że mamy minus minus b, czyli po prostu minusy nam się zredukują, czyli będziemy mieli 2, m dodać 1, podzielić na 4. Mamy teraz to. Teraz to nasze tutaj założenie, które mamy tutaj, musimy w jakiś sposób przekształcić do tego stopnia, żebyśmy mieli tylko x1 dać x2 i x1 razy x2. I to się praktycznie zawsze działa za pomocą jakichś wzorów skróconego mnożenia, gdzieś tam łączenia i tak dalej, ale no tutaj zobaczymy to, jak teraz to rozwiążemy. Więc to jest nasze czwarte założenie, no i teraz musimy jakoś się rozwiązać. Tutaj fajnie, bo widzimy, że jest x1 plus x2, czyli to, co już mamy, wyliczone z wzoru Vieta. No i jeszcze musimy zrobić coś z tym. No więc zaraz co możemy z tym zrobić? Oczywiście, jeżeli mamy jakieś dwa ułamki, no to najprościej się ich pozbyć. Co zrobić, żeby pozbyć się ułamków? No, w tym wypadku najlepiej po prostu zrobić, żeby to było pod wspólnym mianownikiem i na jednym ułamku. Więc teraz zróbmy to. X1 dodać x2 przepisujemy, no a po drugiej stronie musimy jakoś to sprowadzić do wspólnego mianownika. No i teraz co? Żeby był wspólny mianownik, no to trzeba przemnożyć jeden mianownik przez drugi, czy będziemy mieli x1 razy x2, no a na górze. Tutaj, jako że w tym ułamku przemnożyliśmy przez x2, to będziemy mieli x2 na górze, no a tutaj przemnożyliśmy przez x1. No i dobra, jak już widzimy to, no to widzimy, że w tym wypadku tutaj wychodzi ślicznie fajnie, no bo mamy tutaj x1 dać x2, tutaj mamy x1 razy x2 i tutaj mamy dokładnie to samo, więc po prostu możemy podstawić nasze wartości prosto z tych wzorów, które tutaj sobie obliczyliśmy. Więc podstawiamy 2m plus 1 przez 4 tutaj. Tutaj mamy znowu tą sumę, czyli tu też podpisujemy 2m dodać 1 przez 4, a tutaj mamy m przez 4. Teraz musimy to wyrażenie jakoś uprościć. No i widzimy, tutaj możemy po prostu sobie podzielić przez 2 i będziemy mieli 1, i będziemy mieli koniec końców m dać 1 przez 2. Tutaj oczywiście mamy taki ułamek piętrowy, więc sobie go naprawmy. Jeżeli dzielimy przez ułamek, tak jeżeli byśmy mnożyli przez jego odwrotność, więc tu mamy coś takiego. No i teraz widzimy 4 z 4 się skraca. Jeszcze wszystko może sobie pomnóżmy przez 2, żeby usunąć teraz to, ułamek z tego, czyli tu będziemy mieli m plus 1. Teraz tutaj wychodzi nam, będziemy mieli 4, bo mamy 2 razy 2. M dodać 1 przez m. No i teraz tutaj wróćmy do tego, dzielimy przez m. Wiemy, że nie można dzielić przez 0, więc teoretycznie nasza dziedzina jest, że m musi być różne od 0. No ale skąd to wynika? Teraz tutaj, tu widzimy, że tu też nie może być m0, no bo teraz byśmy mieli koniec końców 0 przez 4, czyli też przez 0, czyli nie może być, czyli wiemy, że nasze x1, x2 nie może być równe 0. No ale to wiemy już z tego założenia wyżej, które mieliśmy, że x1 i x2 nie może być równe 0, zatem ich iloczyn nigdy nie będzie 0, więc to jest po prostu wszystko ok. No i teraz, jak rozwiązać taką nierówność? Po pierwsze, to jest nierówność niewymierna, więc co tu musimy zrobić? Najlepiej po prostu sprowadzić to do wspólnego mianownika i przerzucić wszystko na jedną stronę. Czyli tutaj powiedzmy, że przerzucimy sobie to w tą stronę, no i żeby mieć wspólny mianownik, wspólny mianownik to będzie po prostu m, więc to musimy rozszerzyć przez m i będziemy mieli tak, m, m dodać 1 przez m, no i tutaj będziemy odejmować 4, m dodać 1 przez m. I to jest oczywiście mniejsze od zera. Oczywiście w tym momencie tutaj nie możemy przemnożyć przez m, bo jeżeli przemnożymy przez m, to nie wiemy, kiedy m jest dodatnie, a kiedy ujemne. Moglibyśmy ewentualnie przemnożyć przez m kwadrat, no i wtedy jest spoko, ale lepiej po prostu wprowadzić sobie wszystko do wspólnego mianownika. To koniec końców i tak wychodzi dokładnie to samo. Więc teraz co robimy? Będziemy mieli wszystko na jednej kresce, tu będzie m, tu będziemy mieli tak, m kwadrat dodać m, no i tu mamy odjąć 4m. No i teraz musimy pamiętać, że ten minus stąd jeszcze jest tak naprawdę przed czwórką, więc będziemy musieli jeszcze znowu go wykorzystać. Mamy minus 4, to wszystko mniejsze równe od zera. Upraszczamy co trzeba, no i mamy m kwadrat odjąć 3m odjąć 4 mniejsze od m. No i teraz, żeby coś takiego rozwiązać, to teraz po prostu w tym momencie przemnożymy sobie przez m kwadrat, czyli koniec końców dojdziemy do postaci, że po prostu będziemy mieli m kwadrat minus 3m minus 4 razy, no i tutaj będzie po prostu m. No bo jeżeli przemnożymy przez m kwadrat, to się nam skróci, więc koniec końców po prostu będziemy mieli to, co mieliśmy na górze, razy to, co mieliśmy na dole. No i to oczywiście musi być mniejsze od zera. Teraz sobie jeszcze tutaj tu ładnie możemy policzyć deltę, ale nie możemy, bo możemy skorzystać z własności funkcji kwadratowej. To jest ze sprytnego rozkminienia, jak zrobić z tego postać iloczynową. I wiemy, że to będzie m odjąć 4 razy m dodać 1 razy m minus razy m mniejsze od zera. Jeżeli ktoś nie wie, jak do tego dojść, jak to zrobić, a chce się nauczyć takiej fajnej wiadomości, no to oczywiście sprawdźcie mój inny film, który gdzieś tutaj Wam się wyświetli, tego jak przejść do postaci iloczynowej szybko, jak nie liczyć delty. Spoko opcja. No i teraz widzimy, że mamy coś takiego. No i jedyne, co nam zostało, no to rozwiązać tą nierówność wielomianową, więc tutaj po prostu musimy sobie naszkicować wykres. Widzimy, że jest to wielomian trzeciego stopnia, więc zaznaczmy wszystkie jego miejsca zerowe. M 0, potem m minus 1 i tutaj czwóreczka. No i teraz zobaczmy, co nam tutaj wychodzi. Żeby narysować ten wykres, zaczynamy od prawej strony, od góry. Patrzymy, jaki jest znak przy m. Przy m oczywiście tutaj, tu jest plus i tu też jest plus, więc koniec końców będziemy mieli plus. No, czyli po prostu zaczynamy od góry, lecimy od góry do pierwszego miejsca zerowego, przechodzimy na drugą stronę, zawracamy przez następne miejsce zerowe, no i przechodzimy po prostu na drugą stronę. I mamy narysowany wykres i teraz musimy po prostu stwierdzić, kiedy jest mniejszy od zera, mniejszy równy nawet od zera. No więc widzimy, że tutaj m należy do przedziału od minus nieskończoność do minus 1 łącznie. Potem, no widzimy, że tutaj jest ujemne, no i jeszcze ujemne jest tutaj. No i potem mamy suma od zera do czwórki. No i tutaj wychodzi nam taki przedział. No i teraz jeszcze musimy wrócić do naszego trzeciego założenia, czyli x1, x2 różne od zera. Czyli piszemy nasz trzeci warunek x1, x2 różne od zera. Co za tym idzie, jeżeli są różne od zera, no to wiemy, że x1 razy x2 musi być różne od zera. No czyli tak jak mieliśmy wcześniej, ze wzorów Vieta, z tych, których skorzystaliśmy wyżej, widzimy, że nasze x1 razy x2 to jest po prostu m przez 4, czyli widzimy, że m przez 4 musi być różne od zera, zatem m musi być różne od zera. No i to widzimy, że wszystko elegancko siada, bo jeżeli byłoby równe 0, no to mielibyśmy przypał, bo tu byśmy dzielili przez 0, to byłoby niefortunne. No i teraz koniec końców musimy zrobić sobie takie podsumowanko, gdzie po prostu podsumujemy wszystko to, co nam tutaj wyszło. Piszemy podsumowanie i wypisujemy sobie po kolei nasze przedziały. Spisujemy z góry. Mamy drugie założenie, trzecie założenie, czwarte założenie. I po prostu sprawdzamy. Z trzeciego to jest trzecie, z trzeciego nam wychodzi, że m jest różne od zera. Z drugiego wychodzi nam, że m jest różne od jedynki, a z czwartego wychodzi nam, że m należy do takiego przedziału. Tego tutaj skopiujemy. No i mamy te trzy przedziały. No i teraz co? No i teraz musimy po prostu wyznaczyć część wspólną, czyli takie m, które spełnia i to, i to, i to. Jako że tutaj po prostu mamy dosyć proste, mamy jeden przedział i po prostu dwa wykluczenia, to będzie to dosyć trywialne. Więc koniec końców co tutaj robimy? No i teraz to musimy tutaj wykluczyć. Widzimy, że właśnie m należy od minus nieskończoność do minus 1. Tutaj oczywiście minus 1 jest spoko, więc należy do tego. No i suma to 0. 0 nam nie siada, więc musimy zacząć od 0 i to otworzyć. Potem co nam nie siada? Nie siada nam jedynka, czyli aż do jedynki, jedynka też nie jest ok. Czyli bez jedynki, suma znowu bez jedynki z otwartym do czwórki włącznie. No i to jest nasza finalna odpowiedź. Wszystko mamy ładnie, napisany przedział parametru m, który spełnia nasze założenia i to wszystko wystarczy. No i z takim czymś po prostu powinniście luźno dostać te darmowe 5-6 punktów. No i tam mieliśmy dosyć proste ograniczenie na x1, x2. Jeszcze możemy mieć taki typ, gdzie po prostu mamy coś do kwadratu, coś dodane i tak dalej. I co to musimy zrobić? No musimy sprowadzić to do postaci, gdzie będziemy mieli x1 dodać x2, no i potem jeszcze oczywiście x1 razy x2. Widzimy, że x1 razy x2 jeszcze mamy, no ale tutaj po prostu jest ciekawostka, bo jeżeli mamy coś takiego, że na przykład mamy ograniczenie typu x1 kwadrat dodać x2 kwadrat, no to możemy rozpisać, że to jest na pewno coś takiego x1 dodać x2 do kwadratu, a jak wiemy, że x1 dodać x2 do kwadratu wygląda dokładnie tak, czyli po prostu będzie x1 do kwadratu dodać 2 x1 x2 dodać x2 do kwadratu, no to po prostu widzimy, że jeżeli zrobimy sobie to, no to to nie będzie równe, bo będziemy mieli to, spoko, będziemy mieli to, spoko i to będzie równe, no ale jeszcze mamy coś takiego. Więc zaraz po prostu za tym nawiasem musimy to odjąć, żeby była odpowiednia równowaga. X1, x2, odejmujemy to. No bo teraz jeżeli to byśmy rozpisali, wyjdzie nam to, no i potem to, co tutaj odejmujemy, odejmie nam to. I dojdziemy do takiej samej sytuacji, jaką mieliśmy po lewej stronie. Więc tą ciekawą zależność tutaj będziemy po prostu z tego korzystać najprawdopodobniej w tego typu ograniczeniach. No i zróbmy sobie jeszcze tutaj to ograniczenie, żeby zobaczyć, jak je sprowadzić do odpowiedniej postaci x1, x2. No czyli widzimy, że tutaj mamy dwójkę, ta dwójka nam nie za bardzo siada, więc po prostu zróbmy, że to jest tak jak chcieliśmy x1 dodać x2 do kwadratu. No i teraz jeszcze, żeby mieć 2x1, 2x2, no to koniec końców musielibyśmy to przemnożyć razy 2. No i teraz widzimy, że jeżeli to rozpiszemy sobie tutaj niżej, to będziemy mieli 2x1 do kwadratu, dodać 2 razy, teraz to, co by się normalnie wyszło, czyli 2x1, x2, czyli koniec końców po prostu 4, no i dodać znowu 2x2 do kwadratu. No i widzimy, że to w sumie jest prawie to, co tutaj, tylko po prostu brakuje nam tego jednego x1, x2. Więc teraz po prostu do tego po prostu dodamy sobie jedno x1, x2, no i to będzie równe 2. I widzimy, że jeżeli teraz sobie to rozpiszemy, no to z tego faktycznie wyjdzie nam to co mamy tutaj. Do tego jeszcze dodajemy x1, x1, x2. No i koniec końców po sprowadzaniu dojdzie nam dokładnie ta sama postać, czyli to jest idealnie to, czego potrzebujemy. No i widzimy, że teraz spoko, mamy tutaj mamy jeden wzór Vieta, tutaj mamy drugi wzór Vieta, po prostu podstawiamy, no i rozwiązujemy potem tak jak mieliśmy wyżej z parametrem i wszystko siada. No i to jest dosyć proste, po prostu takie dwa prawdopodobnie typy są tych ograniczeń, więc najprawdopodobniej któreś z tych wylosujecie, no i jeżeli je ogarniecie, rozwiążecie, no to nie będziecie mieli problemu z tym, żeby tak to rozpisać. Powodzenia!